Witam wszystkich na moim kanale. Postanowiłem, że ponowię format sondy ulicznej, ale dzisiaj może takie słowo wstępu, bo już dzisiaj miałem ruszyć w miasto na ulicę Sienkiewicza w Kielcach, ale niestety kamerzysta mój e, zachorował i za bardzo w pojedynkę nie mam jak zrealizować tego projektu, więc postanowiłem, że może trochę Wam o nim opowiem i nieco się Wy też wypowiecie w komentarzach, e, co myślicie, i zaraz Wam powiem, jaki był pierwszy temat, w zasadzie dwa tematy na rozpoczęcie takiej ulicznej sondy. Trochę też powiem może, jak to wcześniej wyglądało. W międzyczasie zapraszam do sklepu Introwear, bluzy, beze mnie ta firma nie istnieje, takie jak ta, którą mam na sobie, w różnych wariantach kolorystycznych, ale są też inne wzory, pracownik miesiąca, są też kubki. Linkuję w opisie filmu sklep i tam możecie sobie wszystko zobaczyć. Oczywiście także moje książki linkuję w opisie w formie audiobooka. Słuchajcie, forma sondy ulicznej. <clears throat> Pamiętam, jak swego czasu mi się, przepraszam, zapaliły oczy, że taką sondę tutaj zrobię i zaczynałem w Starachowicach robić taką sondę. Wyciszę sobie chyba, bo mam wstrzyki, jak księgowa pisze do mnie zawsze. <laughs> To tak spojrzałem na dłużej, sorry, bo jak księgowa pisze, to zawsze mam wstrzyki, boję się. E, słuchajcie, e, wydawało mi się to spoko formatem i miałem na przykład taki odcinek jak czy y, młodzi ludzie powinni zostać w Starachowicach, czy raczej wyjechać i tak dalej. Najśmieszniejsze było to, że odpowiedzi na to pytanie sobie udzieliłem bardzo szybko sam, nie mogąc znaleźć rozmówcę <laughs> młodego. I w ogóle tutaj też trochę tak było, że jak z tym kijkiem, bo miałem kijek jeszcze taki do selfie telefonem, telefonem nagrywałem, to ludzie patrzyli, jakbym był w ogóle z kosmosu. No i bardzo ciężko było tutaj o rozmówcę jakiegokolwiek. Nawet jeżeli już ktoś zaczynał mówić, to do końca nie był świadomy, w czym uczestniczy i to było widać, ale grunt to trafić na takiego, który chciał się wypowiedzieć. To nie patrzył, czy kamera, czy nie kamera, bo też częste pytanie to miałem, a dla kogo to? A jak z PiSu to paszą woda. Ja mówię, nie, nie, to niezależny taki kanał, niezależny jeszcze kanał na YouTubie. I tak się tłumaczyłem. I ogólnie wtedy bardzo zniechęciłem się do takich sond ulicznych, bo e, nie chciało mi się po prostu zwyczajnie tych ludzi zaczepiać. To jest w tym najgorsze trochę, że po prostu podchodzisz do tych ludzi i wiecie, jakby widzi się tylko finalny produkt w postaci filmu, a tak naprawdę ty stoisz nieraz tam godzinę czasu i, i Po prostu nic z tego, no nie? Wymyśliłem sobie, że pojadę do miasta nieco większego, tam jest, wiadomo, główna ulica Sienkiewicza, to trochę taka Piotrkowska jak w Łodzi i tam o rozmówce będzie może dużo łatwiej, a tematy bardzo ciekawe. Pierwszy przyszedł mi do głowy za sprawą w ogóle babci, która wyczytała gdzieś tam w Facebooku, była dyskusja zagorzała na temat bierzmowania i w ogóle instytucji Kościoła, jak bardzo traci już e, jakby ranga Kościoła, że to już idzie w bardzo złą stronę, do takiego upadku, o samoświadomości, samodecydowaniu młodych ludzi e, o tym, czy chcą przystępować do bierzmowania, czy nie i przede wszystkim, czy są świadomi, czym było samo bierzmowanie, czym jest, czym są te sakramenty, czy po prostu jest to nieświadoma decyzja za sprawą tego, żeby rodzina wypełniła jakby tą tradycję, ten rytuał, a w ogóle nikt nie wie, o co chodzi. Stąd mój pomysł, żeby taką sondę przeprowadzić od początku pytaniem, czy w ogóle ktoś jest wierzący, czy chodzi do kościoła, czy według niego kościół jest potrzebny i też właśnie zapytać o to, czy była osoba bierzmowana, jeżeli tak, to czy wie, czym jest bierzmowanie, czym jest i o co w ogóle w tym chodzi, bo powiem Wam szczerze, że ja właśnie wtedy sam nawet jak się zastanowiłem, to sobie pomyślałem, że ja tylko pamiętałem, że bierzmowanie jest potrzebne po to, żeby ślub wziąć. I, i, i o tym się mówiło, że to jest sakrament, to jest niezbędne po prostu, że potem nie możesz ślubu. Pamiętam, nawet był taki przypadek, że był dorosły facet i on z nami tam uczęszczał, bo nie miał bierzmowania, a chciał wziąć ślub w wierze rzymskokatolickiej, więc to bierzmowanie było wymagane. Ale poza tym, szczerze Wam powiem, że ja nie pamiętam, żeby to było związane właśnie z Duchem Świętym. I więcej Wy możecie napisać w komentarzach. No możecie sobie wygooglować teraz, dlatego też tą sondę i tak przeprowadzę i być może jutro albo pojutrze udamy się w teren i zobaczymy, jaka jest wiedza ludzi i być może wypowiedzą się na ten temat, czy oni w ogóle byli świadomi, w czym uczestniczą, o co chodzi w tym bierzmowaniu. No bo <clears throat> tylko teraz pytanie, czy ważnym jest to, że człowiek ma pełną świadomość, dlaczego przyjmuje to bierzmowanie, czy ważnym jest to, żeby zrobił to na tyle wcześnie, że to rodzice jakby biorą właśnie za niego tą odpowiedzialność jako rodzice, że wiedzą, co dla niego dobre i on po latach dopiero sam do tego dojdzie i podziękuje, że dobrze, że wtedy przystąpiłem. No nie wiem, jakby gdzie zaczyna się ten próg zastanawiania się nad pewnymi rzeczami, bo u niektórych osób on może nastąpić, ten proces, że człowiek będzie zgłębiał to i się zastanawiał, hmm, Po co ta komunia? O co chodzi z tą wiarą? A niektórzy w ogóle <laughs> przez całe życie się nie będą nad tym zastanawiać w ogóle i też są i tacy ludzie i ciężko też ich za to winić. I teraz tylko pytanie takiej natury jakiejś socjologicznej bardziej, e, czy dziecko na takiej nieświadomce powinno przystępować. Ja w ogóle też słyszałem e, taką teorię, jeżeli mogę tak to nazwać, że ogólnie bierzmowanie zostało pomylone z chrztem. Że właśnie w tym wieku, gdzie jest bierzmowanie, to tak naprawdę my powinniśmy mieć chrzest. Wiecie, no i Jan Chrzciciel też, czekajcie, jak to było. Tak, to Jan, nie, to Jezus przyjął chrzest. Ja tu nie jestem teologiem, tylko tak mówię teraz a propos tej mojej sondy, tego mojego pomysłu, że przecież przyjął chrzest od Jana Chrzciciela w wieku, no nie wiem ile tam Jezus miał lat, nie jestem ekspertem, możecie pisać. I, i, a my bierzemy chrzest, przyjmujemy będąc małymi noworodkami, zazwyczaj, nie? Że człowiek w ogóle jeszcze nie ma o tym bladego pojęcia, ale może to dobre, ja nie wiem, nie znam się. Może to ten zły duch, żeby to dobrze, jak się dziecko ochrzci? Zapytamy o to wszystko ludzi. Troszkę mam nisko kamera, bo się muszę wyprostować. Zapytamy o to ludzi i zobaczymy, co oni sądzą na ten temat. I w ogóle też jaka jest wiedza ich na, na to, bo dyskusja jest bardzo rozgorzała. Teraz ludzie się podzielili na tych, którzy o, już upadek Kościoła i bardzo dobrze, niech to wszystko w ogóle wymiecie, wpływy Kościoła na życie to nie bardzo. Są tacy, którzy ubolewają nad tym, że tak się dzieje, ale też im się nie podoba to, jak to wszystko wygląda w Kościele. No i są też tacy, którzy w ogóle też klapki na oczach w drugą stronę. Kościół fantastyczny, Kościół super, wszystko jest dobrze i tak dalej. Drugi temat, jaki miałem, jest bardzo fajny i tu jeszcze nie wiem, na jaki się szczerze mówiąc zdecyduję, bo drugim tematem sondy ulicznej były zdrady. I po prostu wyszedłbym z pytaniem, kto częściej zdradza? W ogóle ja sobie już tu wypisałem, możecie napisać, co myślicie o tym, może coś um, udoskonalicie w tych moich pytaniach, ale po prostu ja mam tak, kto częściej zdradza? No i tutaj ogólnie chodzi o to, żeby nawiązać jakąś relację z tym rozmówcą w tej sondzie, bo wiadomo, że kobieta zawsze powie, że mężczyzna, mężczyzna, że kobieta, ale może nie. Zobaczymy. Potem jest kluczowe pytanie, czy powinno się wybaczyć zdradę. I tu też bardzo ciekawa dyskusja. Być może część ludzi nie będzie chciała się otworzyć w ogóle na to pytanie, być może część będzie chętna, żeby trochę po, polemizować ze mną w tą stronę. <clears throat> Liczę na e, pozytywną energię, którą muszę wdrożyć, żeby jednak ktoś mi na tyle zaufał, e, żeby, żeby tak na luźno sobie pogadać. Zauważcie, że to są ludzie, których nie znasz, którzy do kogoś zmierzają, idą i nagle facet zaczepia ich z takim pytaniem.
Czy powinno się, kolejne pytanie, czy powinno się przyznać do zdrady? Bo tu słyszałem bardzo wiele opinii przeróżnych. Czy powinno się przyznać do zdrady? To jest bardzo ciekawe. Ja tutaj może nie będę więcej mówił. Czy to ma sens? Czy to ma sens przyznawanie się, jeżeli już? I tu od razu kolejne pytanie, dlaczego ludzie zdradzają? Co jest przyczyną tej zdrady? Co gorsze? Zdrada z, brunet, z brunetką czy z blondynką? To tak na rozluźnienie. Czy jest możliwe życie z jednym człowiekiem? Czy ludzie sobie tak to wyobrażają? Czy to tylko taka ideologia? No i czy zdrada nie jest czasem dowodem na to, że ktoś nie kochał? I tutaj mam nadzieję, że to wyewoluuje w tą stronę, że co, a co jak facet wraca i mówi, że się wygłupił, że w ogóle to nic nie znaczyło, jakie to takie popularne zwroty, że on to nic nie znaczyło, po prostu jakiś moment słabości, ty krzyczałaś, ty spałaś, ty nie robiłaś nie wiadomo czego i tak dalej, i tak dalej. I jestem ciekawy, co ludzie sądzą na ten temat. Czy ktoś, kto dopuścił się zdrady, to jest równoznaczne z tym, że on nie kochał i tak dalej. I od razu tu dla wszystkich ciekawskich, nie, ja nie zdradziłem nigdy nikogo i do tej pory, no oczywiście tu z tych historii, że miałem tą pierwszą dziewczynę na studiach, znaliśmy się miesiąc, ja poznałem inną, ale to nie będę wnikał w szczegóły, e, do niczego jak, dobra, do niczego jakby nie doszło, ja poznałem tą drugą dziewczynę, ale i tak ja jestem szczęśliwy z aktualną dziewczyną i ja mam tą dziewczynę, którą niektórzy poznali. To jest po prostu mój pomysł na sondę uliczną. Wydaje mi się, że to są dwa ciekawe tematy. Piszcie, który ciekawszy, bo jestem e, ciekawy sam, e, który odcinek chętniej byście obejrzeli. Czy ludzie wypowiadają się na temat właśnie e, tego, o czym wspominałem o Kościele, czy taki bardziej właśnie przyziemny aspekt e, relacji damsko, damsko-męskich. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Być może się zniechęcę e, do tego formatu. E, znowu bardzo długo też walczyłem o format podcastowy, ale on nie miał racji bytu na blokach, jak to się mówi na moim kanale, dlatego że jednak mój potencjał nie należy do tych, gdzie siedzę i słucham, tylko jednak to ja gadam, no i nie ma się co oszukiwać, że e, tak najlepiej. Mam nadzieję też, że właśnie e, te sondy, wiecie dlaczego fajnie to widzę? Bo jest bardzo duże pole do e, przeróżnych tematów. Do przeróżnych tematów i takich krótkich dyskusji, e, gdzie to wy możecie usłyszeć, co naprawdę ludzie myślą. No bo tutaj jak ja siądę, to tylko ja wam opowiadam, widzicie tylko mnie, a tam e, możecie widzieć tę moje, moją ciekawskość e, i mogą ewoluować naprawdę fajne Króciutkie takie jakieś e, rozmowy, dwuminutowe, trzyminutowe, pięcio i tak dalej. Więc no co, trzymajcie za to kciuki. <laughs> Przypomniało mi się, jak tutaj zszedłem. Wiecie, no Starachowice też w ogóle, by the way, jeszcze to było oczywiście wtedy, kiedy ja tak nie chodziłem, nie byłem aż taki mobilny i nie mogłem sobie na przykład pójść w najbardziej ruchliwe miejsce, nie wiem, gdzieś pod szkołę Starachowica, gdzieś tam na ulicę Radomską. Ja poszedłem w, oczywiście w promieniu kilometra od mojego domu. I e, poszedłem, raz w ogóle zszedłem do rynku i to było dla mnie wyzwaniem, stwierdziłem, że tam będzie sporo ludzi <laughs> i nie było nikogo. Zszedłem, pamiętam w ogóle z, tą, z tym apara-, z tym telefonem jeszcze wtedy nagrywałem e, Huawei, zszedłem, nie było nikogo, stałem jak głupek na tym rynku, a jak podszedłem, w ogóle najlepiej siedział jakiś e, typek z dziewczyną, około tak, nie wiem, siedemnaście lat czy szesnaście, nie wiem, e, to stwierdzili, że oni nie są w ogóle stąd, ze Starachowic i jakby, i wracałem pod górę Kilińskiego ulicą e, i nic z tego. Innym razem jakieś dziewczyny szły takie e, z czternaście lat, piętnaście e, i ja, przepraszam, czy chciałyby? Nie! I szły gdzieś tam, a potem widziałem w ogóle, że one szły na szkołę, na dziesiątkę i paliły tam w ogóle. A ja tylko wtedy pamiętam, skomentowałem, ale patusiary jest. Mówię, Boże, a ja ubrany w taki zamszowy płaszczyk, żeby wiecie, dziennikarz, reporter. I tak, tak się zniechęciłem wtedy do tego formatu, naprawdę, okrutnie. Eee, pff, oj, masakra, strasznie to szło ciężko. Nie wiem, może, może tu będzie inaczej. Linki macie w opisie. Jutro albo pojutrze ruszam w teren, więc jutro albo pojutrze ukaże się odcinek z sondy. Piszcie w komentarzach, który temat. Zdrady czy Kościół? Zdrady czy Kościół? Piszcie koniecznie, e, zapraszam i możecie zostawić suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Miłego dnia, do zobaczenia.